Dzień dobry. Zaczynamy. Od początku zamieszania z wirusem, epidemią w kraju, za granicą, na świecie, ja, kiedy zaczęło się, zaczęły się pewne ograniczenia, kiedy zaczęły się pozostawania w domu, zacząłem się modlić, zacząłem się zastanawiać, co ja jako Boży sługa, jako Boże dziecko mogę zrobić w tym czasie dla Boga, mogę zrobić w tym czasie dla Ciebie, dla Bożej rodziny. I moje serce pobiegło w stronę tego, co jest Mu najbliższe, co jest Jego powołaniem. Odebrałem przekonanie, żebym śpiewał dla Boga, żebym dzielił się tym z innymi. I to, co robiłem na Bożą chwałę, chcę robić nadal w tej jakże dziwnej dzisiaj sytuacji, jakże nietypowej dla nas wszystkich. Postanowiłem, że będę wrzucał coś na YouTube'a. Będę to robił dość regular, regularnie. A w czwartek bodajże w, tym, w zeszłym tygodniu obudziłem się, ażeby te moje działania w jakiś sposób ująć w ramy, usystematyzować i nazwać. Po jakimś krótkim zastanowieniu postanowiłem nadać im tytuł Myśli wśród dźwięków. I dzisiaj spotykamy się pierwszy raz. Dzisiaj nie będzie za dużo myśli. Dzisiejszą myślą jest to, byś i ty pomyślał, rozważył, co możesz zrobić dla Boga. Ale przede wszystkim zachęcam cię, byś rozmawiał z Nim, byś mógł z Nim przebywać, byś mógł z Nim y, dzielić się tym, co jest twoją troską, co jest twoim problemem, z czym się borykasz, z czym walczysz w sobie w tych dniach trudnych. Po tym pomyśle pozostała sprawy techniczne, które nie były dla mnie łatwe, przez które musiałem w jakiś sposób dać sobie radę przebrnąć i nie tylko z nagraniem, ale z kanałem na YouTubie w ogóle nigdy nie miałem do czynienia. Z komputerem jestem obyty, ale z tymi sprawami nigdy nie miałem do czynienia i nigdy się nie bawiłem. Ale dla chcącego, jak to mówią, i wreszcie udało mi się przebrnąć przez te sprawy. Ale ponieważ i dzisiaj, i tym razem te kilka minut ma być zgodne z tytułem tego cyklu, Włączam więc pieśń, a ze względu na warunki, jakie sami widzicie, ze względu na możliwości techniczne, jakich nie mam specjalnie, ze względu na moje również ograniczone możliwości i umiejętności, będzie to na pewno nie nagranie, nie wykonanie porywające, ale chyba w tym przypadku nie o to chodzi. Zapraszam Ciebie do słuchania i zapraszam Ciebie do wielbienia. Dzisiaj pieśń My wierzymy. W czasie bólu i rozpaczy, gdy zwątpienie wokół nas jest jedynym fundamentem, wiarę swą mamy w Nim. W zagubionym pokoleniu, choć ciemność trwa, widzimy, że tylko w Nim jest wybawienie. Wiarę swą mamy w Nim. My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Syna moc, my wierzymy w Duchu Świętym i że życie mamy w Nim. My wierzymy w śmierć na krzyżu, my wierzymy, że zwyciężył zło, my wierzymy w zmartwychwstanie i że Pan powróci znów. Miejmy wiarę niewzruszoną, większą niż to mówi pieśń. W czasie pokus i słabości wiarę swą mamy w Nim. Wiarę swą mamy w Nim.
My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Syna moc, my wierzymy w Duchu Świętym i że życie mamy w Nim. My wierzymy w śmierć na krzyżu, my wierzymy, że zwyciężył zło. My wierzymy w zmartwychwstanie i że Pan powróci znów. Niech zgubieni swój odnajdą dom, miłość pełna w nim zapanuje znów. Kościół wreszcie niech zawoła w głos, wiarę swą mamy w nim. Bramy piekieł nie przemogą go, Boża wielka moc zniszczyła zło. Wiemy, że On sam nie zawiedzie nas, wiarę swą mamy w Nim. My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Syna moc, my wierzymy w Duchu Świętym i że życie mamy w Nim. My wierzymy w śmierć na krzyżu, my wierzymy, że zwyciężył zło, my wierzymy w zmartwychwstanie i że Pan powróci znów. My wierzymy w Boga Ojca, my wierzymy w Syna moc, my wierzymy w Duchu Świętym i że życie mamy w Nim. My wierzymy w śmierć na krzyżu, my wierzymy, że zwyciężył zło, my wierzymy w zmartwychwstanie i że Pan powróci znów. Wierzymy w to, że Pan powróci. Skończy się problem, skończą się troski, skończy się zło. Teraz czekamy na Ciebie, czekamy na Ciebie, Panie. I wierzymy, że Ty masz moc przynieść pokój, przynieść ukojenie, przynieść wyciszenie dla każdego z naszych serc. Amen. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek, który będzie niebawem. Do zobaczenia.